Cześć, mamy następny dzień już po montażu kolektora sportowego i downpipe'a. Na dworzu w trakcie tego, jak spałem, zrobił się przymrozek, wszystko jest białe, więc zrobimy pierwszy zimny start. Dodatkowo przed wyjściem jeszcze mi się przypomniała pewna rzecz. Oczywiście po zrobieniu wydechu okazało się, że przegub już się poddaje i przy skręcaniu niestety, ale słychać stukanie. No dobra, także lecę i nagram wam, jak brzmi cold start.
Tu nakrętka jest dosłownie dokręcona. Koło jest odkręcone.
Dobra, już stukanie na szczęście ustało. Mam nauczkę, żeby następnym razem mocniej dokręcać. A nie byle jak. Nagram wam teraz, jak, jak brzmi po modyfikacji w środku podczas przyspieszania mocnego. No dobra, także wszystko, co miało być ogarnięte, jest ogarnięte. Jestem zadowolony z tego, jak mi aż teraz brzmi. Jeszcze wrzucę wam parę przebitek. Podało śniegu. I skrobiemy. W takich momentach mi przykro, że Mercedesa sprzedałem mojego sto dziewięćdziesiątkę. Dobra, jedź za nimi!
Jedź, jedź, dawaj, dawaj! Tylko mocno się trzymaj!
O kurczę. <laughs> Jocie!
O Jezu!
Ga. Oj, tam leciał.
Jak ona się trzyma?
Uwaga, trzymaj się. Trzymaj się.
Nie, dobra. Ale ona się trzyma!
Trzymaj się. O ja cię! Chłopie, zwolnij!
What the fuck?
Ale tu samczyk wydechu jest. O! Bagaj się zamyka.
Ej, bagaj się na nas zamknął prawie.
Czekaj!
Czuję się jak Feleksem z tyłu!
O kurde, bagaj. O! O nie!
Ja nie, ja nie wiem, jak ona żyje, nie? Oh shit!
Bagaj, bagaj, bagaj! Chyba wycieraczki się zablokowały. Wycieraczki się zakoszczyły, to na wstecznym jedziemy.